Zostałem przedział do 28 pułku jako rezerwista. W 34, tak. No co, dalej to byłem już w cywilu. To byłem, pamiętam, z łódzkim pułkiem na ćwiczeniach my byli. To był wymarsz na, na, na poligon, my poszli na ćwiczenia. W Burzeninie my byli na te, tam na ćwiczeniach.
Mhm.
To my pieszo od Łodzi tam na trakty panie napoleońskim i, i tam prawda do Burzenina.
Mhm.
Z Łodzi do Burzenina na pieszo?
Na pieszo, cały pułk. Wszyscy.
Ile dni szliście?
Dawniej chyba, chyba przemarsz to nie był zbyt długi.
Jeden, dwa?
W jednym dniu my przeszli. Dawniej to były wymarsze takie. Przecież w wojsku jak byłem, to były wymarsze po 30 kilometrów były wymarsze.
Na ćwiczenia rezerwistów.
Tylko tam z 60 jest.
Tak.
To, to się radza.